Wyobraźcie sobie studio, które właśnie stworzyło jedną z najbardziej kochanych gier R P G ostatnich lat, zdobyło serca graczy na całym świecie, a teraz w kilka godzin staje się dla części fanów wrogiem numer jeden. Dlaczego? Bo padły dwa magiczne słowa. Sztuczna inteligencja. I to wystarczyło, by w sieci wybuchła burza, oskarżenia o zdradę ideałów i masowe rozczarowanie. Ale czy ta historia naprawdę jest tak czarno-biała, jak chcą tego nagłówki? W dzisiejszym materiale przyjrzymy się głośnej aferze wokół Larian Studios i wypowiedzi ich szefa, Swena Vincke'ego, na temat użycia A I przy tworzeniu nowego Divinity. Zobaczymy, co dokładnie zostało powiedziane, co zostało przekręcone, dlaczego gracze poczuli się zdradzeni i co najciekawsze, dlaczego bardzo podobne praktyki w innych studiach przeszły niemal bez echa. Bo ta dyskusja to nie tylko historia o jednym deweloperze, ale też lustro, w którym odbija się cała branża gier i jej problem z oceną sztucznej inteligencji. Ja jestem Unit z kanału Ogólnie o Gamingu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od punktu zapalnego. Podczas wywiadów udzielonych po zapowiedzi nowego Divinity, Swen Vincke przyznał, że Larian korzysta z generatywnej sztucznej inteligencji w procesie produkcyjnym. I to zdanie, w różnych wariantach, wystarczyło, by internet zapłonął. W szczególności jeden z nagłówków sugerujący, że studio mocno stawia na generatywną A I, dolał oliwy do ognia. Dla wielu fanów wychowanych na ręcznie tworzonych światach Baldur's Gate trzy zabrzmiało to jak sygnał alarmowy. Vincke dość szybko zareagował na narastającą krytykę, publikując emocjonalne, bardzo bezpośrednie oświadczenie w mediach społecznościowych. Już pierwsze zdanie zaczynające się od dosadnego Holy fuck guys pokazywało, jak bardzo jest sfrustrowany tym, jak jego słowa zostały odebrane. Podkreślił w nim, że Larian absolutnie nie zastępuje artystów sztuczną inteligencją i nie ma takiego planu. Studio zatrudnia siedemdziesięciu dwóch artystów, z czego aż dwudziestu trzech to koncept artyści, a kolejne osoby są wciąż rekrutowane. To ważny szczegół, bo właśnie koncept art znalazł się w centrum oskarżeń. Vincke wyjaśnił, że generatywne A I nie służy w Larianie do tworzenia finalnych grafik koncepcyjnych. Artyści robią to sami, od początku do końca, a efekty ich pracy są w pełni oryginalne. A I ma być jedynie narzędziem pomocniczym na bardzo wczesnym etapie, czymś w rodzaju szkicownika lub tablicy inspiracji. Dokładnie tak jak Google, książki artystyczne czy albumy referencyjne. Na etapie ideacji A I może pomóc w szybkim sprawdzeniu kompozycji czy klimatu, ale wszystko to jest później zastępowane prawdziwą, ręcznie wykonaną pracą.
Problem w tym, że dla wielu fanów sama obecność sztucznej inteligencji, nawet w tak ograniczonej formie, jest nie do zaakceptowania. Wynika to z szerszego kontekstu branżowego. Sztuczna inteligencja od miesięcy budzi ogromne kontrowersje, głównie dlatego, że modele uczone są na pracach artystów, często bez ich zgody. Do tego dochodzi strach przed utratą pracy, zwłaszcza na tych wczesnych etapach produkcji, które tradycyjnie były zlecane freelancerom i młodszym twórcom. Dla części społeczności Larian był ostatnim bastionem starej szkoły. Studia, które stawia na rzemiosło, ludzi i pasję, a nie na korporacyjne cięcie kosztów. Baldur's Gate trzy stało się symbolem tego podejścia, gry tworzonej z sercem, dopieszczonej w detalach, wspieranej przez aktorów, scenarzystów i artystów, którzy otwarcie krytykowali generatywną sztuczną inteligencję. Nic więc dziwnego, że informacja o jej użyciu nawet w ograniczonym zakresie została odebrana jak policzek. Vincke próbował jednak rozszerzyć perspektywę. W kolejnych wypowiedziach tłumaczył, że A I i machine learning są w Larianie używane głównie tam, gdzie praca jest żmudna, powtarzalna i mówiąc wprost nielubiana. Czyszczenie danych z motion capture, automatyczne retargetowanie animacji między różnymi rasami i modelami postaci, edycja nagrań głosowych czy walidacja narracyjna sprawdzająca setki możliwych wariantów fabularnych. To są zadania, które pochłaniają ogrom czasu, a nie wymagają kreatywności. Pojawia się też pojęcie tak zwanego whiteboxingu, czyli etapu testowania pomysłów, zanim zostaną one zaimplementowane w finalnej formie. Dzięki narzędziom opartym na A I studio może szybciej sprawdzić, czy dany pomysł na mechanikę czy poziom w ogóle ma sens, zanim zaangażuje do tego cały zespół. To przyspiesza iteracje i według Vinckiego pozwala twórcom spędzać więcej czasu na faktycznym tworzeniu, a mniej na technicznych obejściach. Mimo tych wyjaśnień niesmak pozostał. I tu dochodzimy do jednego z najbardziej fascynujących elementów całej tej afery, czyli zarzutu hipokryzji ze strony graczy. W ferworze dyskusji część komentujących przypomniała, że zaledwie kilka dni wcześniej tytuł gry roku na The Game Awards dwa tysiące dwudziestego piątego zdobyło Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Gra, której twórcy, czyli studio Sandfall Interactive, już kilka miesięcy temu otwarcie przyznali się do korzystania z A I w bardzo podobnym zakresie. Wtedy jednak nie było masowego oburzenia. Nie było oskarżeń o zdradę ideałów ani wzywania do bojkotu. Wręcz przeciwnie. Gra została obsypana nagrodami, a studio zebrało owacje. Dlaczego więc Larian spotkała tak gwałtowna reakcja? To pytanie zaczęło powracać coraz częściej, a media społecznościowe zalała fala komentarzy wytykających środowisku graczy podwójne standardy.
Jedna z teorii mówi o oczekiwaniach. Larian po sukcesie Baldur's Gate trzy został wyniesiony na piedestał. Od studia oczekiwano nie tylko świetnych gier, ale wręcz moralnej nieskazitelności. Każde potknięcie, każda nieprecyzyjna wypowiedź była analizowana pod lupą. Sandfall Interactive nie miało takiego bagażu oczekiwań, a sukces Clair Obscur sprawił, że wiele osób po prostu przymknęło oko na niewygodne szczegóły. Warto też zauważyć, że linia obrony obu studiów jest niemal identyczna. A I jako narzędzie pomocnicze. Brak generatywnej treści w finalnym produkcie. Ciągłe zatrudnianie artystów, scenarzystów i aktorów. Bardzo podobne deklaracje padły również w kontekście innych produkcji, jak choćby Arc Raiders, gdzie rola A I była nawet większa, a mimo to reakcje były znacznie spokojniejsze. Cała ta sytuacja pokazuje, jak ogromny chaos panuje dziś wokół etycznej oceny sztucznej inteligencji w grach. Gracze z jednej strony głośno sprzeciwiają się technologii, oskarżając ją o plagiatowanie stylu artystów i niszczenie rynku pracy. Z drugiej jednak strony nagradzają gry, które czasem po cichu, czasem otwarcie z tych narzędzi korzystają, bo efekt końcowy jest po prostu świetny. Być może prawdziwy problem nie leży w samym użyciu sztucznej inteligencji, ale w komunikacji. W tym, jak łatwo jedno zdanie wyrwane z kontekstu może zniszczyć narrację budowaną latami. A może to sygnał, że branża gier i jej odbiorcy wciąż nie wypracowali spójnych zasad, gdzie kończy się akceptowalne wsparcie technologiczne, a zaczyna przekraczanie czerwonej linii. Podsumowując, historia Larianów i generatywnej sztucznej inteligencji to coś więcej niż kolejna internetowa drama. To ewidentny strach przed zmianą, o ogromnych oczekiwaniach wobec ulubionych twórców i o wyraźnej niespójności w ocenach graczy. Swen Vincke i jego studio zapewniają, że ludzie pozostają w centrum procesu twórczego, a A I ma być tylko narzędziem, nie zastępstwem. Czy to wystarczy, by odzyskać zaufanie fanów? Czas pokaże. A teraz pytanie do Was. Czy Waszym zdaniem reakcja na wyznanie Swena Vinckiego była uzasadniona? Czy to przykład branżowej hipokryzji? Dajcie znać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał pomógł Wam lepiej zrozumieć całą sprawę, albo w ogóle ją poznać, i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz ze świata gier. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.